Paweł Śmierciak po niestety przegranej walce na e, gali Klincz Fight Night dwa w Kielcach. E, powiedz coś o tej walce, jak się czułeś w tym pojedynku?
Witam serdecznie. E, no co, no, no walka no nie poszła po mojej myśli. Strasznie mi coś spięło, może dlatego, że to pierwsza walka. No, no jest trochę tam serce boli, no bo jednak się chciało wygrać. Próbowałem, ale no nie pykło, no dzisiaj no, no nie był mój dzień. Nieco dalej, okej. Od nowa, czy jak? Okej. No i nie pykła ta walka niestety. No szkoda, no bo ciężko nie, się na... przygotowywałem, biegałem po lasach, ciężkie tarcze. No ale no niestety nie pykło, nie? I szkoda, no bo ten łuk brwi miałem, ro- rozciął mi się już oko mi tak, że już nie widziałem, ale nie zwalamy na nic, po prostu przegrałem.
E, rozumiem, a e, powiedz mi, jak e, czułeś się kondycyjnie w tym pojedynku? Czy miałeś problemy z tlenem, czy jednak ten tlen był, ale jednak coś innego nie zagrało w tym pojedynku?
Tak, tak jak właśnie mówisz, tlen był, czułem, że mam tlen, ale nie mogłem w ogóle zrobić akcji takich długich, strasznie mnie spinało, nie wiem dlaczego, bo okres był bardzo dobry. No nie wiem, może brak mi doświadczenia jeszcze, ja mam dopiero szesnaście lat, ale... No ale szkoda, no jednak serce boli, jak się wszystkie walki wygrało, a, a jedna półzawodowa już się przegrało. No szkoda, no szkoda.
Mam nadzieję, że ci nie zabraknie motywacji e, po tym pojedynku. Czy to jest twoja pierwsza walka na e, takiej gali z taką oprawą?
Tak, dokładnie, to jest moja pierwsza walka. Wychodziło mi się bardzo dobrze, jak u siebie, ale no w walce już nie zagrało. Nie słyszałem narożnika w ogóle, coś nie pykło. Jeszcze chciałem tutaj pozdrowić z tego miejsca mojego tatę, no, który pewnie jest strasznie niezadowolony, bo jednak przykłada się do mnie i, i chce, żebym wygrywał. No i moich trenerów tutaj Szymona Miłkę i Rafała Dudka we mnie wierzyli. No i przede wszystkim tatę mojego, no, no niestety, no nie pykło, ale pozdrawiam wszystkich, dziękuję za wsparcie, bo było bardzo dużo w komentarzach.
Oglądając twoją walkę widziałem, że no charakteru ci nie brakowało. E, z mojej e, obserwacji wynika, że bardziej tutaj niż brakowało, bardziej niż tlenu, niż umiejętności, brakowało ci przede wszystkim luzu, bo wydaje mi się, że byłeś do, dosyć zestresowany bardzo e, całą e, walką, bo no jednak taka oprawa to jednak robi swoje, proszę Państwa, i nie ma co się tutaj dziwić.
Tak.
E, czy faktycznie tak było, że ten stres jednak e, podczas e, przebiegu ca całej walki cały czas się utrzymywał u ciebie?
Dokładnie tak było. Jak weszłem do klatki, czułem się jeszcze zestresowany, co na amatorskich ringach mi się nie zdarzało, bo już wchodziłem i, i już się bawiłem, a tutaj nie czułem w ogóle takiego flow.
Takiego luź, luźnego, no strasznie coś byłem spięty, nie? Nie wiem dlaczego, tak jak w klubie robimy akcję, akcja, kończymy na przykład nogą, to tutaj nie wiem, kopałem samą nogą albo chciałem, ale czułem, że no, no coś nie mogę, nie? A przeciwnik, pozdrawiam go, no ciężka walka, boksersko wchodził, to ale wiem, że jakbym nabrał luzu, to mogło być bardzo dobrze, ale no niestety nie pykło.
Właśnie, przeciwnik boksersko wchodził, czy e, ty zauważyłeś to faktycznie, że on boksersko wchodził i starałeś się e, kontrować go, czy w jakiś inny sposób e, zatrzymać e, te jego no, bezlitosne serie, że tak powiem, bo jednak no, tam ostro wchodziły te, te bokserskie kombinacje.
E, tak, kombinacje wchodziły, no próbowałem się low kickami jego obić e, i, i tak dalej, ale no, no wchodził po prostu we mnie, nie wiem co, może z, przez to, że to pierwsza walka i się zestresowany byłem, no i no sam widziałeś, no jakoś mi ta garda spadała, ciosy przepuszczałem, stałem w miejscu, a tu powinienem balansować, nie? No w klubie jednak robimy, nie wiem, osiem minimum rund po trzy minuty i daje rady, a tutaj, nie wiem, sześć minut walki, no i strasznie byłem spięty, nie mogłem się w ogóle odpalić.
Wspomniałeś, że masz szesnaście lat, mimo tak młodego wieku już e, walczysz na e, tak prestiżowej gali. E, powiedz, czy chcesz dalej się, że tak powiem, rozwijać w tym kierunku, czy po prostu jednak ta przegrana e, dała ci troszeczkę, obniżyła ci loty i na razie nie myślisz o tym i chcesz się zregenerować i, i w ogóle?
No tak jak mówisz, na razie chciałbym sobie odpocząć, no myślę, że te, no jak mi nie zabraknie motywacji, no to będziemy dalej cisnąć. Też chciałem sobie, zawsze mnie kręci M M A, jakieś przymiarki, bo jednak y, tam <laughs> raz nawet przez przypadek obaliłem go, nie? No kręci mnie te M M A, no K jeden jest takie, no jest fajne, to jest y, mój sport, który, od którego się uczę cały czas, od nie wiem, trzech lat, tata mnie ćwiczy cały czas, ostro ciśniemy. No ale nie pykło dzisiaj, no co, no szkoda mi, no boli mnie trochę serce, że jednak przegrałem. No bo cały miałem serię całych zwycięstw, jeszcze jakby to było amatorskie tam, że w kaskach to dobrze, ale no, no nie pykło jeszcze półzawodowa, szkoda.
Ale charakteru i, że tak powiem, serducha ci nie zabrakło. Dla portalu Pasja Sportów Walki Jakub Surma i dziękujemy bardzo.
Paweł Śmierciak.